Witajcie serdecznie na moim kanale, na kanale Milionerka. Słuchajcie, mam dla Was dzisiaj bardzo wyjątkowy odcinek. Nie dość, że pojawił się nowy update z nową postacią, którą jeszcze nie mam, ale mam nadzieję, że mi się uda trafić. To spójrzcie na ilość moich pucharków. jedenaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem, więc co to oznacza? Że dzisiaj wbijam dwanaście tysięcy. Dodatkowo mam dwadzieścia niebieskich skrzyneczek do otwarcia, czyli małych, i dwie, mm, dwie duże. I jeszcze jak zagram sta-, starcie, to będą trzy. Dodatkowo w sklepie ma, czeka na mnie mega skrzynka, mm, za darmo. I w dodatku gra ze mną dzisiaj Mega Król, który nie otworzył już swojego e, megaboxa.
Dzień dobry.
I co wylosowałeś w nim?
Zaraz zobaczycie.
Dobra, zaakceptuj. Gramy dzisiaj do... No pokaż, pokaż, co wylosowałeś. Tak, nowa postać Jackie. Co o niej sądzicie?
<laughs>
Czy, czy też Wam się udało um, już ją wylosować, czy nie?
Piszcie w komentarzach.
Dajcie, tak, czekamy na Wasze komentarze. No dobra, no to co, lecimy starcie w trybie duo. E, to ja sobie, o poczekajcie, jakieś aktualności się też pojawiły.
A, nie, nie, nie.
E, Polska, aha, na Twitterze, gadżety. No właśnie, no i też dajcie znać, czy macie już jakieś gadżety. Ja na razie mam, nie mam żadnego gadżetu, e, bo nic nie otwierałam. Czekam na...
Ja mam na drugim koncie.
Jaki masz gadżet? Na drugim koncie.
Oczywiście jest na Shelly.
Na drugie konta się, drugie konta się nie liczą, liczą się te, tylko to.
Eee, no to może trochę.
E, no to może nam się uda coś dzisiaj e, wydropić ciekawego. Jak Wam się już coś udało, piszcie, co, co, co Wam się podoba, a może już graliście z kimś, kto ma gadżet i Was tym zaskoczył.
Czy ta Jackie ma zeza?
Czekam. No może na, na jedno oko, okej. E, mamy tryb duo, to co? No to lecimy? A nie, nie.
Shelą?
No dobra, to wezmę sobie pingwina.
To jest Pan P.
No mister P, ale co, co nie, co, co, okej, lecimy.
Tylko ja mam pierwszą moc, a ty masz... No bo ja mam dopiero... O!
A, to nie ta plansza. <laughs> To nie jest dobra drużyna na tą planszę.
No. O nie. To jest dobra drużyna.
Ło, ho, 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 ho.
Na tą planszę to...
Dawaj, rozwalaj ich, rozwalaj ich, je. Yeah.
I mam tarczę. No dobrze. No i już nie ma tej tarczy.
Teraz tak, puszczamy sobie tutaj w nasz,
Tu, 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 tu.
naszego sługusa.
Pomyliłaś z Fortnite'em. Bo w Fortnite są sługusi.
O, rozwaliłam im niepotrzebnie.
Ale tego nie wezmę.
Hopa.
Wow, wow, ale się wpakowaliśmy.
Ja sobie uciekam.
Mhm, uciekaj, uciekaj. O! No i proszę, tak się załatwia sprawę. Zbieraj, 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 jest. Je, mam cię, mam cię, słonko.
Hmm.
Uhu, piona. Tak jak początek gry lubię. No to co? Jest gwiezdny żeton, jest dwanaście tysięcy,
Zaraz będę miał rangę.
jest dwanaście pucharów. I lecimy z tym koksem. Od czego zaczynam? Od małych skrzynek?
Jak wolisz.
No to lecimy małe. dwadzieścia jeden małych. Zobaczymy, czy coś tu nic ciekawego. A właściwie to chyba nie. Jednak zacznę od big boxu, bo jak mi wypadnie jakaś postać, to może mi się trafią.
A, no w sumie.
E, dobra. To e, megabox pierwszy.
Siedem? Dwie rzeczy, dwie rzeczy będą.
Pieniądze.
Bo siedem było. Chyba będzie, al, będzie Star Power, gadżet może być, albo postać.
Uhuhuhuhuhu. <gasps> Gadżet.
Gadżet do kar, y, że on zostawia gorące kamienie, że y, jakby jak będzie szedł, to on pozostawia za sobą.
Ciurkiem. Karl zostawia na swoi, za swoim wózkiem pas gorących kamieni, zadając trzysta obrażeń na sekundę przy nadepnięciu. Hmm. I gwiezdna moc do Colta. Yeah!
A ja mogę Jackie polepszyć.
Star Power jest, dobra. Jest jeden megabox. Teraz uwaga, drugi i mam nadzieję, że z niego wypadnie mi nowa postać. Dobra.
Co jed...
Siedem. Jest siedem znowu, uwaga. Punkty mocy.
Co? Siedem?
Siedem było. Powoli, powolutku.
Oszustwo.
O! Kamerton. Poko i wszyscy sojusznicy w pobliżu odzyskują pięćset punktów życia na sekundę.
Będą się leczyć.
O nie, Bibi odzyskuje na sekundę.
No co?
Mm, nie ma żadnej nowej pod...
Czemu ja nie mam?
Mm, ale nie ma...
O! Mogę kupić gadżet! Mogę kupić gadżet!
Ale...
Mam gadżet do Tika. A ja wiem, jaki on ma fajny gadżet.
<clears throat> Dotika. Dobra, to teraz patrzymy. Mamy tak, gadżet trzy razy. Ok, do Colta mam Star Powera. Super. E...
Mam też tego Star Powera.
Okej. Do Bibi mam gadżet. Do Poco gadżet. Trzeba będzie je wypróbować.
Też mam gadżet.
Ale jestem smutna, bo nie trafiło mi się to, co chciałam. Okej.
Jackie.
Tak. O, liczyłam na Jackie, a tutaj kiepsko. Wykorzystałam swoje szczęście do postaci.
Ja miałem jedną rzecz z Big Boxa.
Co miałeś?
Jedną rzecz tylko.
Jackie. A, ty widzę, że masz zapasową minę, tak? Tiki wykonuje błyskawiczny zryw, zostawiając na ziemi jedną minę. Okej. Kolejny big box.
A to się liczy? Czy nie?
Do czego? Ale dobrze, przynajmniej mam podwajacz żetonów. Do czego, co ci się liczy?
Mhm. Czy to jest drugie konto? Czy to mi się liczy jako gadżet?
No dobrze, jeżeli rozmawiamy o drugich kontach, to nie wiem, to nie wiem, czy już wam kiedyś mówiłam, ale mam drugie konto i na tym drugim koncie e, trafiła mi się Jackie, więc tak trochę jestem zawiedziona, że tu się nie udało, no ale trudno.
Więcej.
Ale przynajmniej już sobie nią pograłam. Podob- o! Jest, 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 jest! Do Penny, kula ognia, Star Power. Dobra, e, powiem szczerze, że bardzo się cieszę, dlatego że bardzo długo polowałam na te Star Powery i no, i więc jest okej, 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 dobra. To zaraz wam pokażę, ile mam postaci ze Star Powerami.
Na pewno więcej ode mnie.
O, podwajacz kolejny. O, ale mi się trafiło podwajacz, ile mam już? Sporo. Dobra, punkty mocy. No, tu, tu nic ciekawego. Kolejne, jeszcze dwanaście. Okej. <laughs> Okay. Widzę, że Jackie sobie wziąłeś. Co tutaj jest?
Mogłem polepszyć już na trzecią moc.
W ogóle bardzo podoba mi się teraz ten nowy Brawl. E, wygląda dosyć ciekawie. Tło jest fajne, e, ikonki się pozmieniały.
Zadyma będzie fajna, taka realistyczna.
Taka realistyczna zadyma.
Chwila, muszę coś sprawdzić.
W jakim sensie, że realistyczna zadyma?
No, będzie taka nowa piłka, będą bramki, jakby prawdziwe bramki.
Mhm. O! Dobra, lecimy dalej. Hop. Może jeszcze kogoś sobie ulepszę.
A możesz kupić gadżet na tym koncie?
E, niestety nie, bo już go wylosowałam. <laughs> No.
Naprawdę?
Okej, ostatnia. No i niestety nie ma Jackie.
Serio?
Bu, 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 bu.
Naprawdę? A no fakt.
E, tak. Gadżet do Karla.
A, a, możesz kupić.
O, a tu mam w ofercie go.
Mm, mm.
Ale <clears throat> to, to jest oszustwo. No okej. Okay. Dlaczego mi się tutaj świeci jeszcze nowość? Co jest do Karla? No już widziałam tą nowość.
Musisz wybrać chyba, ale nie, dobra.
A, musiałam w to wejść, okej. Okay. Do Poco tak samo.
Czemu ja nigdy nie mam?
Do Bibi.
I co mam tu jeszcze?
Star Power.
No i oczywiście Star Power. Hi, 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 tak, bardzo się cieszę. Dobra, zbier-, ułóżmy sobie ich według poziomu mocy, więc um, najsłabszy poziom jest max na piątej. E, trzech mam na szóstej, nie, pięciu mam na szóstej, a reszta już jest siódma bądź ósma. Kolejny do ulepszenia, tak, jest Brock. Może bym sobie go ulepszyła?
Niestety.
Jeszcze mi brakuje.
A ile masz gemów?
E, aha, żeby w sensie sobie kupić tą. Nie, nie, nie chcę. Szkoda mam. Karla do ulepszenia na ósmą. Może Karla ulepszy? O, Daryl w ogóle też inaczej wygląda.
Wiem.
Ale też taki jakiś większy się zrobił.
A będzie nowy, fa- będzie fajny skin do Daryla.
Yy, może bo? Albo Kruka na siódmą.
Tak, to będziesz mogła mieć do niego gadżet. On ma... Nie wiem, sprawdzę jaki.
No dobra, na razie nie ulepszam nikogo. E, możemy sobie zagrać zbiór klejnotów.
A. Czy ja mam brać Tika z gadżetem, czy y, Jackie?
Ja sobie wezmę e, Karla.
No to ja biorę, też biorę gadżet. Tylko możesz go trzy razy użyć.
Trzy razy mogę to użyć.
W meczu.
A jak, a jak to się używa?
No będzie ci pokazane tutaj na dole zielone coś, to jak to klikniesz.
Okej, no to lecimy.
Ale jak coś gra dla znajomych można wypróbować gadżety.
To też jest opcja. No dobra, zaczynamy. Ta plansza jest pod...
Tutaj widzisz te zielone takie?
Aha, widzę, widzę, jest tutaj na dole. E, ta plansza też jest podobna do tej e, plan...
To, gorą- to jest, o, oni to wzięli z gorących kotów.
Ło, ło.
O, mam widzisz. Chodź ktoś tu.
Ja chcę tu zobaczyć, jak to się... Ło. Wykorzystałam tą swoją moc, ale jakoś tak nie, nie widziałam efektu. Wow.
No bo jak zginiesz.
To muszą, oni muszą w to wdepnąć, tak?
Tak. Muszę wpisać. Teraz, teraz będę miał głowę.
No to Jackie jest dobra na to.
O, mam, już nie mam głowy.
A puść ty swoje. Chciałabym zobaczyć, jak twoje... Ale mnie rozwaliła.
Papa.
No, Jackie jest jednak fajna. Teraz będę żałować, że jej nie mam. Już mam teraz czterech, czterech postaci mi brakuje, żeby mieć wszystkie. Oni tak specjalnie mi nie dali, bo już bym miała wszystkie.
A mi sześciu.
O, ale mamy przegraną.
No, trochę nie ogarniam tego guzika, żeby to...
Prawie dawaj, dawaj pan.
Uuu, przegrana.
Mortis tam.
Dobra, bierzemy. O, no też mi jest przykro, że przegrałam. No nie będę ten ukrywać. Dobra, to teraz kogo bierzemy?
Ja biorę Jackie.
Jackie weźmiesz. A kogo ja mam jeszcze z tym zielonym?
Bibi, Poco.
Poco. Może Poco spróbujemy. Zobaczymy, gdzie ten Poco.
Chcę.
Jest, na dwudziestym mam.
Będą mieli Star Powery.
A, a ty bierzesz... No dobra, zobaczymy jak tam pójdzie, co tam. Najwyżej stracimy już dwanaście tysięcy wbiłam, już nikt mi tego nie zabierze. Nawet jak stracę.
O, u nich nikt nie ma Star Powera. U nas też nie.
O, muzyczką, lecimy z muzyczką. No nie idźcie tak w gromadzie. O, ale mają drużynę.
Słabiaków. A, można kupić też College M za pięćset e, gwiezdnych punktów.
Ta.
Ta studentka M, ta nowa.
O, no widzę, że tam ich dobrze.
Za pięćset e, tych gwiezdnych punktów można kupić. Bo Jack jest dobra.
Dobra, teraz my mamy tu.
Dziękuję.
Wykorzystałam to, bo wcześniej nie wykorzystałam tego.
Ile masz y, już gadżetów?
Dwa.
To za kolejną rundę ci dam.
A one mi znikną, jak ja je wykorzystam?
Ale na zawsze?
No.
Nie.
Wow, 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 mam, uleczam, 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 uleczam.
Dobrze, Kruk, chodź.
Yeah, wykorzystałam swoje gadżety.
Jakim cudem ja miałem... Wszystkie? Kapuj.
Tak, a, aha, bo ty nie masz gadżetu, to nie. Jest.
Eee, tak.
Z taką drużyną i wygraliśmy dobrą mieli drużynę, ale my mieliśmy lepszą.
Ja miałem trzecią moc, najgorszą. I miałem najwięcej klejnotów.
Gramy jeszcze y, ostatni napad. Y, możemy zagrać z... Bo chcę wypróbować sobie Penny.
No, mam skrzynkę otwierać.
To co? Gramy?
Nie nic nie zagrał. Dobra, tylko to ja wezmę szelkę.
Szalkę? A to taka... Mm,
Patrz, też mam już tam dziesiątej, dwudziestej randze.
no dobra, lecimy.
Brawo ja.
Yeah.
Ale to nie jest napad. To jest napad.
No, ja zasugerowałam.
Naprawdę?
Mhm.
Dobra, lecimy na kolejne zwycięstwo. To jest to.
U nich każdy cały...
O, mój ulubiony kaktusik.
O!
Kiedy w końcu cię będę mieć?
To jest jakby igrzyska mocy, ale to nie są.
<laughs> To są, ale nie są. O, o muszę sobie szybko armatę. Wow, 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 wow.
Kula ognia, dobra, to e, będzie strzelała ogniem.
No dobra, trochę już rozwaliliśmy.
Kto im tak niszczy? Armata?
Co oni tam mają?
Oni też mają ten sam.
Nie chcę się tam... No, znowu mnie rozwalili. Jak to?
Dobra, ten Barley to nie pójdzie, ale wezmę Spike. O nie, Spike ma może jak wejdzie w te swoje... Swoje coś.
Ale wlazłam w kaktusa.
No i jak on we nie... O nie!
O nie, on też miał Star Powera.
No każdy tu ma Star Power.
No, dlatego tak nas ten jadą. No słabo nam to idzie.
Jestem u nich.
Już mi rozwalili moją kulę ognia.
Dobra, zniszczę. Troszeczkę.
Je, zaraz was tu na statku zaatakujemy. O nie, idzie niedźwiedź. Napakowany niedźwiedź.
Napakowany?
Na soczku. Albo na czymś innym.
Na Star Power.
No, no tam mnie rozwala na jeden strzał. No jak to jest możliwe?
No wiem. Oni mają Star Powery.
No my też. No, no dobra, trudno, przegrana. O, moja Penny była słabsza niż ich. Yeah. No dobra, w takim razie e, opuszczam drużynę. Dziękuję Wam bardzo za grę. Mam nadzieję, że następnym razem jak się zobaczymy i będzie to szybciej niż, niż poprzednim, będę miała już trzydzieści cztery postacie. Brakuje mi Jackie, brakuje mi Spike'a, brakuje mi Leona i brakuje mi Sandy.
Mam Leona.
No dobra, pozdrawiam Was bardzo i do następnego razu.